Hejo! Sobotnim planem naszej wycieczki na Maltę jest Blue Grotto, do którego zmierzają chyba tłumy turystów, ale w autobusie byliśmy tylko my, ponieważ nie dojeżdżamy do Blue Grotto, tylko mamy jakieś 20 minut spacerku. I zatrzymaliśmy się w miejscowości Maqluba, gdzie jesteśmy w zapadniętej jaskini. I jest to w ogóle super miejsce. I tam widać polewę kalcytową, która w ogóle jest na świetle dziennym, czego się zazwyczaj nie widzi. Halo! <laughs> O, właśnie to, jakieś resztki się zachowały. Koguty pieją, bo jest to, jak już powiedziałam, zapadnięta jaskinia, więc widać super w ogóle, jakiej to było wielkości. Nie można tam niestety wejść, ponieważ jest to ścisły rezerwat. Są te barierki, przy której właśnie stoimy. Jest tu rezerwat, gdzie rosną drzewa, których na Malcie generalnie jest mało, oraz jakaś roślinność. Luźny mówi, że tu w ogóle inny mikroklimat jest na pewno na dole i ja mu wierzę.
Nie ma tego w żadnym przewodniku, to znalazłem ja, luźny.